Przez ten półtora roku myśmy się oswajali z widokiem człowieka, który rzeczywiście szuka swojej tożsamości. Mm, więc to nie jest coś, co pod wpływem mangi, tak, albo Netflixa <laughs> się wydarzyło, tylko rzeczywiście szukał siebie. I gdy przyszedł ten moment, to było we wrześniu w zeszłym roku, oświadczył, że po prostu już wie, tak, że ma tą pewność, że urodził się nie w tym ciele, w którym powinien i że prosi nas o pomoc, żeby przywrócić stan, jaki powinien być. Tak?
Mhm.
I oczywiście, tak jak Monika mówi, pierwszą sytuacją jest okej, jasne. I potem musisz to wszystko ogarnąć. <clears throat> Kompletnie nie masz wiedzy, jak to zrobić, jak pomóc temu dziecku.
Właśnie chciałem się o to zapytać. Trzeba się tego wszystkiego nauczyć, tak?
Trzeba się nauczyć. Fajnie, że mamy w Szczecinie właśnie Lambdę. Dobrze, że jest już dużo stowarzyszeń czy fundacji, które szerzą tą wiedzę w sposób taki <clears throat> niepropagandowy.